Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Widzę, że wczorajszy odcinek troszeczkę bardziej wam się spodobał, jest zainteresowanie, ale ogólnie widzę też, że zainteresowanie tymi filmami z pomiarami nie jest takie wielkie. Szkoda. Szkoda, że ludzie nie chcą poznać tego, co się dzieje, tylko najlepiej powiedzieć, że dzisiejsze części to są plastelina, gównolit, ciastolina, badziewie, chłam, gówno, jak zwał, tak zwał, szajse i inne rzeczy. Najlepsze części to były te fabrycznie montowane. Fabryka była najlepsza, fabryka była super i to było cacy. Więc moi drodzy, szkoda, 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 że młodzi ludzie wyrobili sobie zdanie na temat tego, ktoś coś powie, a nie tego, co ktoś chce przekazać. Mnie to oczywiście, powiem szczerze, ni ziębi, ni grzeje. Może kiedyś się przekonają. Może ktoś ich rozumu nauczy. Ja na to mam wywalone. Ja miej wyje, <clears throat> a będzie ci dane, więc... Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mam tuleje z importu, tłoki. Na ten temat tych tłoków porozmawiamy też. I teraz tak, zestaw zetorowski, zestaw malowski i zestaw malowski do M-ki, moi drodzy. Do M-ki. Tu jest do M-ki. Tylko chciałem popatrzeć i wam powiedzieć, bo ten zestaw już ma, moi drodzy, ze 4 lata. Tylko patrzę i nie widzę, gdzie jest data produkcji. Właśnie. To jest ciekawa rzecz, że była data, ale ja teraz daty nie widzę. O właśnie. Patrzę. Patrzę i ja nie widzę. W każdym bądź razie, moi drodzy, ten zestaw ma około 4 lat. Bynajmniej tak długo na półce u mnie leży, bo MK nie jest chodliwa. Więc sobie leży i czeka. I 30. Ja chcę porównać tłok od M-ki, chcę porównać tłok od 30 z twardością. Chcę porównać tuleję, która ma 4 lata, z tuleją, która ma kilka tygodni.
A nawet kilka dni u mnie na magazynie. Więc sobie tutaj porównamy tą twardość. Porównamy sobie twardość z importem. Więc, żeby nie przedłużać, moi drodzy, kładziemy tutaj sobie urządzenie. I teraz tak. Tu mamy tłok. Tłok mówię, sworzeń tłokowy zetorowski. Mahle, Mahle, import. Import jest ciut grubszy w środku w porównaniu z innymi. Włączymy urządzenie, zobaczymy, czy będziecie cokolwiek widzieli, bo będę chciał, żebyście widzieli. Widzicie cokolwiek? Widzicie. Może nie za dużo, ale widać. Więc będę chciał, żebyście widzieli. O, to będzie twarde. Więc musimy przerzucić skalę na HRC. Przerzucamy, kładziemy. Podpora jest, tylko żeby się nie bujał. Moi drodzy, 53,4 HRC ma sworzeń tłokowy od Zetora. O, nie trafiłem. 56 ma Mahle na krawędzi. Tu troszeczkę gorzej. Nie wiem z jakiego powodu. Dobra, wiem chyba co jest. O. Trzeba go wypucować. On ma dobrą podporę, bo leży sobie sztywno. 54,5 HRC. Już wiem. Już wiem. On jest zaklajstrowany trochę smaruchem. I ten smaruch, moi drodzy, powoduje pewnego rodzaju 55 HRC. 55 HRC. Więc sworznie tłokowe, jeżeli chodzi o Mahle i Zetora, jest ok. Sprawdzamy typowego importa, moi drodzy. No name'a. 49 HRC. 52 HRC. 54 HRC. Widzicie? Podpora jest ok. Grunt, żeby się nie przesuwała. 46,3 HRC. W jednym było miejscu 60, a średnia 56. 62. Nie ma równej powierzchni. Ta średnia 57 HRC. Z tą badaną tutaj troszeczkę mnie zastanawia. Nie ma takiej powtarzalności. 60 HRC, moi drodzy. I 52 HRC. Czyli to twardość nie jest jednakowa. Więc mamy tego importa. Importa sobie odłożę. I tutaj, moi drodzy, przełożę sobie tłoczek, tłoczek i tłoczek, ponieważ chcę wam coś pokazać. Tylko muszę zobaczyć, czy są jakieś napisy. C, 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 C.
I 30. 30, 30, 30. Tutaj mam, moi drodzy, cztery tłoki. Oryginał Gorzyce, oryginał Gorzyce, oryginał Gorzyce i Mahle. Żeby nie było, tu mamy numer katalogowy, a tu mamy WSK Gorzyce AK12. Ten, jak i ten tłok nigdy nie były używane. One są fabrycznie nowe. Od razu odpowiadam na pytanie. Nie, nie są na sprzedanie. To jest Gorzyce, one nie były zakładane. To jest Gorzyce, ale to już jest tłok nowego typu. Zaraz wam powiem dlaczego. I też jest Gorzycki. I tutaj mamy Malski. Teraz tak, moi drodzy, zobaczcie na górę. Duży kanał, mały kanał. Duży, mały. Duży, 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 duży. Czyli mamy tak. Tu typową trzydziechę już nowego typu bez różnic. Tu mamy gorzycki, tłok nowego typu bez różnic. I tu mamy tłok prawy, lewy. Pierwszy, drugi. W zależności jak podejdziecie do traktora od strony rozrządu. Nie, od strony wtrysków, moi drodzy. To mamy pierwszy, drugi. Jeżeli nic nie pomyliłem. Różnią się wielkością komór. Inaczej tego nie zamontujecie, bo jest ssący wydechowy, dobrze mówię? Tak. I teraz tutaj kolega mi podpowiadał, że podobno jest różnica tu w tym wymiarze 32, 33 i 33. Ale jeszcze mnie interesuje teraz głębokość komór 30,56, 30,45. No to jeszcze może być tolerancja błędu 30,92. Dlaczego mówię o tym, moi drodzy? Chodzi o kompresję. Dlatego patrzę i sobie porównuję to wszystko z każdej strony, żeby nie było różnic w komorze spalania.
I wejście wtrysku, ale nie widzę, więc dlatego odkładam moją kamerkę i będziemy znowu odmierzyć. I teraz tak jak mówię, to są gorzyckie tłoki, nigdy nie zakładane i to tak jak powiedziałem wcześniej, tych tłoków nie da się zamontować inaczej. To jest fabryka. I będziemy, moi drodzy, mierzyli. Sprawdzimy sobie twardość. Nie pokażę nam. Musimy przejść na aluminium przede wszystkim. Aluminium. I przejdziemy sobie na HRB. 53, 55. No, poczekajcie sekundę, bo mi tutaj coś się nie podoba. Myślę, że to już będzie mi niepotrzebne dzisiaj. I kładziemy. 52, 54, 54 i ostatnia próba. O, widzicie? Już gdzieś tutaj trafiło, a już wiem czemu. Trzeba na wszystko, moi drodzy, zwracać uwagę. Kasujemy ten wynik ze względu na to, że na tym pomiarze tam jest cyfra nabita. 54 HRB. Możecie obejrzeć odcinek od 60 i obejrzeć sobie, jaka tam była twardość. Mamy blisko 60 HRB. 61,7. Obrócimy go sobie i zmierzymy jeszcze tu. 62,7, 71, 68,2, moi drodzy. Więc jest ta bardzo interesująca mnie nieścisłość. 65 HRB. Więc jest ta różnica. Nie wiedzieć skąd wynikająca, ale mierzymy dalej.
Zobaczcie, tamten ponad 50, a ten ma 45. Tłok i tłok. Jedna selekcja. 57 HRB. Co tamten dochodził do 70. Czyli co? Ten ma 60, 64, 59. Powiem wam tak. Tak każdy zachwala te stare tłoki, te części, te gorzyckie. A mamy dwa tłoki, które strasznie się różnią. Ta sama epoka, praktycznie ta sama produkcja, te same oznaczenia. Tłoki, które mają blisko 40 lat, a każdy jest inny. Zobaczmy kolejny. Ten już chyba był niejednokrotnie testowany, bo widzę jakieś tutaj wgłębienia. 45,5 HRB. Zobaczcie, jak dzwoni. Pięknie. 68,2. 70 wyskoczyło, ale 64 średnia. Moi drodzy, nie wiem, z czego to zależy, ale są różnice. Nieznaczne, ale są. I tu mamy blisko 70 HRB. No, widzicie. 69,5, średnia 66. Więc jest różnica między tą stroną, a tą. Nie wiadomo, z czego wynikająca. Więc jest pewien pan, który zachwala na chwilę obecną gorzyckie tłoki. Porównywał gorzyckie tłoki z epoki z obecnymi. Mierzył, pierdział. Ale Go pies, bo tak mówią. Jest ta różnica, moi drodzy. Mimo tego, że te tłoki, tak jak powiedziałem, mają blisko 40 lat, są bardzo podobne, ale są inne, moi drodzy. Z czego to wynika, skąd to wynika i dlaczego tak się dzieje, nie potrafię wam odpowiedzieć. Dlatego teraz przemierzę sobie tłoczek Almetu. Zobaczymy, czy za chwilę moja wczorajsza diagnoza almetowskich tłoków się potwierdzi. I niestety już się potwierdza. 38,5 HRB. Potwierdziła się, moi drodzy. Mięciutkie to jest. Ja nie mówię, że to jest złe. Ja tylko mówię, że to jest mięciutkie. I zobaczymy teraz M-kę, moi drodzy. M-ka, M-eczka. Lecimy. Nie wiem, czy coś widzicie, ale staram się to pokazywać jak tylko mogę. Blisko 6, a nawet równe 60. Zobaczcie. 60 HRB, moi drodzy. Ile bym pomiarów nie robił, to Mahle 54. Zobaczymy jeszcze jeden pomiar. I zrobimy jeszcze jeden z drugiej strony. 57,8. A sprawdźmy, moi drodzy, gdy będziemy uderzać tylko i wyłącznie w jedno miejsce. Jaki ten otworek się zrobił? No ciut większy. Ale wychodzi, moi drodzy, 61. No jeszcze jedna próba. 60. 55. Próba 61 HRB. Zobaczcie. I niech ktoś mi powie, że gorzycki tłok jest najlepszy.
Jeżeli nowy tłok Mahle ma takie same parametry jak 40-letni, to o czym my chcemy rozmawiać? A podobno to bubel, ciastolina. Trzy próby i tłok, który ma 4 lata, moi drodzy, pokazuje nam 58,3. Średnia 57,8. Badamy bok. Blisko 58. I kolejna próba blisko 60. 60 HRC. 60 HRB, przepraszam, nie HRC. HRC jakby było, to moi drodzy. 56. Więc te pomiary są, moi drodzy. Myślę, że blisko 55. Więc coś możemy odpowiedzieć. I zostały nam tuleje. Oj, powiem wam, ciężkawe. Zmieniamy z aluminium żeliwo, staliwo. Zmieniamy na HRB. I lecimy, mierzymy kołnierz. To jest tuleja import. Typowy import, no name. Robione dla Korursa. Blisko 90 i ponad 90 HRB 94,4. Więc mamy jakąś tam odpowiedź. I lecimy z Zetorem, moi drodzy. Widać? Widać. Zetorek. Traktorek, Zetorek, jak to mówił. Blisko 90. Średnia 96. Pod 100 aż podchodziło w pewnym momencie. Nie no, działać działa.
Jest 99 HRB. 97 4. 94. Nie chcę mierzyć, bo jest nierówna powierzchnia. Ale 95 wskazało, moi drodzy. Odłożymy sobie. Przejdziemy do czteroletniej tulei. Słychać ten dźwięk 90 HRB. 86,6. Średnia 88. Troszeczkę jest gorsza, moi drodzy. 87. I po długości 92,6. Jeden pomiar się wybił. Drugi się wybił. I mamy średnią. Nie mamy. Gdzieś uciekło. 94,6. I tulej ze świeżutkiej produkcji. 82,4. 84. 84 HRB. Czyli jak na razie najgorsza tuleja. No i średnia 86 HRB. 94,1. Średnia 94 HRB. Wyłączamy. Odkładamy. I teraz musicie sami sobie, moi drodzy, wnioski wyciągnąć. Powiem wam tak. Części są dobre. Dobre są części. Tylko ludzie są niedobrzy. Nie dbają, bo to tylko 30. Nie dbają, bo to tylko siątka. To się zrobi, a później Ursus to jest B i Ursus jest zły, i Ursus jest niedobry, i Ursus się psuje. Dzisiaj też był klient.
I Ursus to gówno. Badziew. Ale najlepszy jest Case, New Holland, John Deere. Tam to jest wszystko super. Tylko zapomniał, że jak kupił nowego zachodniego traktorka, to dach ciekł. I się woda lała. Jak ulewa była i padało ten, to zaciągała woda do środka. Lało się z dachu do kabiny. Taki zachodni był super. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Pokazałem wam wszystko. Zaskoczony jestem twardością tulei importu. Zaskoczony jestem twardością sworznia importu. I ogólnie jestem zaskoczony tłokiem Mahle. I jestem zaskoczony tłokiem Gorzyce. Wszyscy zachwalają, bo Gorzyce są najlepsze, bo są drogie. Ale mamy tak, ten sam stop aluminium AK12. I tu mamy też AK12, stop aluminium w Mahle. Jak dla mnie nie ma różnicy, moi drodzy. A skoro nie ma różnicy, to po co przepłacać? Trzymta się. Do następnego. Hej, cześć.